Rimo Life to miejski rower elektryczny typu damka, zbudowany na aluminiowej niskiej ramie o wadze dwudziestu dwóch kilogramów. Rower występuje w trzech kolorach: niebieskim, czarnym, białym i czerwonym. Rimo ma dwudziestoośmiocalowe koła z oponami Kenda. Napędzany jest silnikiem o mocy dwustu pięćdziesięciu watów, zasilanym wyjmowanym akumulatorem o pojemności dziesięciu amperogodzin. Rower wyposażony jest w dobrze dopasowane błotniki oraz bagażnik. Za bezpieczeństwo hamowania odpowiadają tarczowe hamulce. Sterowanie wspomaganiem odbywa się w bardzo prosty sposób. Do dyspozycji mamy pięć poziomów, które wybieramy za pomocą przycisków plus oraz minus, znajdującymi się obok wyświetlacza. Oprócz wspomagania elektrycznego, rower zawiera siedmiorzędową przerzutkę. Kupując w firmie Mobiway otrzymujesz pełną dokumentację zgodną z polskim prawem, niezbędną do otrzymania dofinansowania na Twój rower elektryczny. Po więcej informacji zapraszamy na naszą stronę mobiway kropka p l.